Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Szanowni Państwo, z tej strony Tomasz Domalewski z firmy Bakotech. Jest ze mną również Mateusz Duda i dzisiaj porozmawiamy sobie o takiej technologii jak Kemp. Ja sobie już zszeruję tutaj prezentację. Mateuszu, czy możesz mi potwierdzić, czy widać mój ekran?
Widać Twój ekran, doskonale.
Rewelacja, bardzo się cieszę. W takim razie, tak jak wspomniałem, dzisiejszy webinar będzie poświęcony takiej technologii jak Kemp LoadMaster. Poprowadzę go razem z Mateuszem Dudą, który jest naszym pre-sales inżynierem i spróbujemy sobie odpowiedzieć na takie złożone pytanie, mam nadzieję, twierdząco, którym jest, czy można łatwo, tanio oraz szybko zapewnić bezpieczeństwo i dostępność aplikacji. W oparciu oczywiście o technologię Kemp LoadMaster. Na początek takie słowo wstępu, komentarza o Kempie jako całości. Kemp to jest technologia dość rozpoznawalna na naszym rynku, natomiast nie tak bardzo jak na rynkach na przykład zachodnich. Jest to historycznie rzecz biorąc vendor amerykański. Przez pewne perturbacje stał się własnością takiej firmy jak Progress Software, z którym my już współpracujemy no, przeszło 2,5 roku, jeśli się nie mylę, na innych liniach produktowych. I dzięki tej współpracy, z której Progress był zadowolony, udało nam się rozszerzyć nasz kontrakt również o technologię Kempa po akwizycji, którą dokonali na tej firmie. Razem z Kempem do Progressa i również do Bakotechu trafiła też taka technologia jak Flowmon. W tej chwili tworząc taką jakby już pełną ofertę tego producenta w naszym portfolio. Dlaczego warto, jakby na czym będę się skupiał dzisiaj podczas tej prezentacji, później myślę również Mateusz to udowodni na swojej sesji technicznej. Przede wszystkim dlatego, że to rozwiązanie jest wyjątkowo jak na nasze warunki łatwe, lekkie, proste w implementacji i w utrzymaniu, a przy tym dostarcza bardzo duży stosunek ceny do jakości, w zasadzie jakości do ceny i za cenę, którą oferuje, jest bardzo ciężko znaleźć rozwiązanie, które byłoby w stanie choćby połowę tego, co Kemp dostarczyć. Ponadto jest również dla naszego rynku, uważam, świetnym rozwiązaniem, świetną technologią, bo w wielu przypadkach jest wystarczający. I oczywiście w bardzo dużych, złożonych sieciach, u bardzo dużych firmach może sobie poradzić gorzej niż rozwiązania liderów rynku, jak nie wiem, F5 czy A10. Natomiast to jest tylko drobny wycinek naszego rynku, a dla całej reszty ta technologia będzie po prostu wystarczającą za dużo, dużo niższe koszty zarówno samego zakupu, jak i w dużo niższym koszcie utrzymania. Mam tutaj na myśli to, jak dużo trzeba robić później, żeby system najzwyczajniej w świecie działał. Natomiast Najlepszym gwarantem tego, co powiedziałem w tej chwili, wydaje mi się, dlatego w sumie w ostatniej chwili dorzuciłem jeszcze jeden screen do tego slajdu, jest to, co widzicie Państwo w prawym górnym rogu. Według osób, które na stronie Gartnera wypełniały ankietę dotyczącą zadowolenia z produktu, Kemp Loadmaster dostał ocenę średnią 4,9 z prawie 400 czy tam ponad 300, zależy, jak na to patrzeć, opinii. Uważam, że to jest po prostu jakby najlepsza gratyfikacja i najlepsze, co można powiedzieć. Jeżeli użytkownicy, jeżeli 400 różnych firm było w stanie ocenić to powiedzmy między 4, 8 a 9, że wyszła nam taka średnia. Jeśli się nie mylę, ale to już do sprawdzenia samodzielnie, nie było chyba żadnej oceny niższej niż 3. Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówię, jest to rozwiązanie proste w obsłudze, które niczym nie zaskakuje, tak? To, co jesteście w stanie Państwo sprawdzić na poziomie POC-a, później po prostu dostajecie. No i jeżeli cokolwiek się dzieje, to zarówno my, jak i Progress Software po swojej stronie dostarczamy wsparcie i jeśli chodzi o to kempowe wsparcie, to przeszło 99% według ich badań klientów jest po prostu tym systemem zadowolonym. Natomiast już nie patrząc na wewnętrzne testy i wewnętrzne badania, bo wiadomo, że te każdy vendor i każda firma będzie robić tak, żeby one wyszły jak najlepiej, to wciąż będę wracał do Gartnera, w którym to użytkownicy internauci po prostu ocenili to rozwiązanie bardzo, bardzo wysoko. Dobrze, natomiast dlaczego to rozwiązanie jest, do czego ono jest, co ono robi i jak ono działa? No przede wszystkim technologię ADC, tutaj Progress celowo utrzymuje tą dawną nazwę, taką troszeczkę, można by powiedzieć, przestarzałą, jaką jest load balancer, bo w tej chwili to wszyscy tak naprawdę mówią tylko i wyłącznie o systemach typu ADC, czyli Application Delivery Controller. Utrzymuje go po to, żeby jakby wprost dawać klientom jasny komunikat dotyczący tego, czym Kemp jest i czym Kemp Loadmaster po prostu ma dla klientów być, a ma być load balancerem i to, czym ma się zajmować, to jest balansowanie ruchu oczywiście na aplikacjach. Więc żeby jakby nie mącić i nie pokazywać tutaj, nie nazywać tego jakimiś nowomodnymi określeniami, trzymają się cały czas bardzo silnie określenia po prostu load balancer, mimo że na rynku konkurują z rozwiązaniami typu Application Delivery Controller. Do czego tego typu systemy są? No oczywiście do tego, żeby zapewnić 100% dostarczalność aplikacji, a więc żeby klient, niezależnie czy jest to osoba jakby na zewnątrz firmy naszego klienta, czy też wewnątrz, miała zawsze możliwość dostępu do krytycznych aplikacji. Jeśli chodzi o load balancera, Loadmastera, bo tak nazywa się produkt, to on się dość wygodnie skaluje, a więc mamy możliwość rozbudowy sieci, jeżeli byłaby taka potrzeba. Do tego posiada również pewne elementy zabezpieczenia IPS-a czy WAF-a i pozwala sobą w bardzo wygodny i lekki sposób zarządzać z takiej wspólnej konsolki, którą Kemp stworzył i oferuje swoim klientom. Będę to miał na dalszych slajdach, także z przyjemnością do tego wrócę. Dobra. Teraz mam kilka takich pytań, a w zasadzie takich trochę kwestii, które uznałem, że warto poruszyć i które też znalazły się w naszej agendzie. Pierwsze jest takie troszeczkę przewrotne, czyli jak stracić połowę klientów i jak ich nie stracić, jeżeli wykorzystuje się rozwiązanie do load balancingu. Według badań opublikowanych przez producenta, a więc przez Progress Software, około 50% osób, które muszą czekać dłużej niż 6 sekund na załadowanie się strony internetowej, aplikacji, sklepu internetowego, czegokolwiek, po prostu rezygnuje. Teraz żyjemy w czasach, w których wszystko musi być szybko, teraz i najlepiej na wczoraj. W momencie, w którym szukamy czegoś w internecie, otwieramy 3-4 karty, jeżeli jedno nam się nie ładuje, to po prostu do niej nigdy więcej nie wracamy. I to jest najprostszy sposób na to, żeby klient stracił zainteresowanie naszą stroną internetową, naszą usługą czy naszym sklepem, jeżeli nie jesteśmy w stanie dostarczyć mu tej usługi, czy wpuścić go na stronę tego sklepu w pełni funkcjonalną w ciągu 6 sekund. Żeby zapewnić tego typu możliwości, wykorzystujemy systemy takie właśnie jak load balancery, jak application delivery controllery, które pozwalają nam po prostu w szybki i łatwy sposób dostać się do naszej aplikacji czy na naszą stronę internetową. No i najprościej mówiąc, dostarczając wysoką dostępność, zyskujecie Państwo czy zyskują wasi klienci. Zyskują tych klientów, których potencjalnie mogliby stracić, gdyby zrezygnowali oni z oferty tylko i wyłącznie dlatego, że nie byli się w stanie do niej w odpowiednim czasie dostać. Web Application Firewall i w zasadzie do czego, dlaczego mi to potrzebne, po co. Przede wszystkim Web Application Firewall jest to nakładka, nazwijmy to dodatkowy element, który możemy dokupić do load balancerów Kempa jako taką usługę na nim hostowaną. Pozwala nam ona na zapewnienie bezpieczeństwa naszym aplikacjom, na zapewnienie takiej dodatkowej warstwy ochrony tego, co wystawiamy do sieci. I pozwoliłem sobie tutaj na stwierdzenie, że chroni nas przed utratą dochodów. W jaki sposób? Ano w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie pracować czy zarabiać na systemach, które nie funkcjonują. Również z badań opublikowanych przez Progress Software wiemy, że średni czas, tak powiem, zawieszenia czy przerwania pracy systemów po atakach typu ransomware to jest około 23 dni. Dlatego warto dbać i warto dokładać kolejne warstwy, które pozwalają nas przed tego typu atakami po prostu zabezpieczyć.
W jaki sposób działa WAF w Kempie? No tak naprawdę chroni nas przed tym, co się dzieje na bieżąco. Chroni nas przed wszystkiego rodzaju zagrożeniami w czasie rzeczywistym, które niesie ruch z zewnątrz. Ponadto pozwala nam na wsparcie wymagań dotyczących płatności kartami, a więc PCI DSS. Do tego również pozwala nam na stworzenie pewnych własnych reguł. Te reguły, myślę, pokaże Mateusz na swojej części prezentacji. Nie są to jakoś bardzo skomplikowane czy zaawansowane technologicznie elementy, ale dzięki temu są dużo prostsze w implementacji, w nauce i w późniejszym utrzymaniu. No i oczywiście analizuje nam false positive, bo gdyby nie to, no to żaden system nie byłby w stanie się tak naprawdę rozwijać. Dlaczego jeszcze warto pomyśleć o Kempie jako o tym właściwym load balancerze? Dlatego, że ma on przygotowanych około 80 template'ów, które pozwalają na bardzo łatwą i szybką implementację do najpopularniejszych aplikacji, do współpracy z najpopularniejszymi aplikacjami. I tutaj, o czym warto wspomnieć, do tej puli zaliczany jest również Microsoft i w drugą stronę patrząc, Kemp był pierwszym albo jednym z pierwszych, nie chcę tutaj skłamać, na pewno w pierwszej trójce, jeżeli nie pierwszym load balancerem, który został polecony przez Microsoft do analizy, przepraszam, do balansowania ruchu na Exchange'u. Mateuszu, czy chciałbyś może dodać jakieś słowo komentarza do tej kwestii ze swojej strony? Proszę.
O, teraz mnie słychać, dobrze. No to musiałem wypiąć słuchawki, także nie wiem, być może mikrofon się po prostu w słuchawkach zepsuł w trakcie tych 10 minut, kiedy nie mówiłem. W każdym razie, jeżeli chodzi o template, o których wspomniałeś, to one są przygotowane przez producenta i one są bardzo łatwe we wdrożeniu. Po prostu ściągamy taką paczkę, wgrywamy ją do naszego load balancera i tak naprawdę już możemy z nich korzystać, co ułatwia na pewno wdrożenie i skraca czas tego wdrożenia, no szczególnie dla tych przygotowanych tutaj widocznych po prawej stronie aplikacji. To jest między innymi właśnie czy Exchange, czy Lync, czy serwery IIS-owe, czy VMware, czy Citrix, czy systemy Oracle'owe, IBM-owe, Apache'owe. No także skraca nam to po prostu wdrożenie tak naprawdę do paru kliknięć takiego load balancingu, powiedzmy na Exchange'u, no, który domyślnie musielibyśmy tworzyć, szukać w dokumentacji, gdzie są health checki, jak przekierowywać, które porty, jakie usługi tam ten Exchange posiada wiadomo, tych usług kilkanaście jeszcze tam dodatkowo i tak dalej, i tak dalej. No tutaj po prostu mamy gotowy wzorzec od producenta, który tylko ściągamy, wgrywamy.
Co nam bardzo mocno ułatwia pracę, prawda? I skraca czas implementacji, a również co za tym idzie koszt implementacji.
Dobrze, jeśli chodzi o możliwości implementacyjne, skoro już o tym zacząłem, to tak naprawdę Kemp jest dostępny we wszystkich popularnych drogach dostarczania, a więc zarówno jako maszyna wirtualna, w zasadzie jako instalka na maszynę wirtualną, jak i może być to load balancer w chmurze oraz dostarczane są również rozwiązania fizyczne. Ich założenia i możliwości są również dostępne zarówno na stronie Kempa, jak i możemy dosłać Państwu, gdybyście byli Państwo zainteresowani tym, które tak zwane pudełko byłoby po prostu najlepsze dla Państwa potrzeb. Do tego wspominałem również, że istnieje coś takiego jak konsola, która pozwala tym wszystkim zarządzać. Jest ona nazwana Kemp 360 i najprościej rzecz biorąc po prostu pomaga i pozwala na dostęp do tego, co sobie skonfigurowaliśmy na Kempie, ale nie tylko na Kempie, bo pozwala również na zarządzanie i odbieranie informacji z load balancerów firm trzecich, więc możemy sobie stworzyć taką wspólną konsolę po prostu, czy takie centrum, w którym będziemy zarządzać systemami również innych firm. I tak na koniec jeszcze chciałbym Państwu pokazać taką, powiedzmy, model infrastruktury, troszeczkę pomiędzy Flowmonem a Kempem, dlatego że warto zapamiętać, że Kemp jako urządzenie również jest w stanie dostarczać nam całą masę informacji do takich systemów jak chociażby Flowmon, w tej chwili pod jednym brandem, a więc są one też fajnie wspierane. I dzięki temu, że te rozwiązania są tak naprawdę pod jednym brandem, to w bardzo prosty sposób możemy czy to do Flowmona, czy teraz nawet dalej, również do WhatsUp Golda przesyłać statystyki, informacje o tym, co się dzieje w naszej sieci tak naprawdę i z czym możemy mieć problemy, a więc warto pamiętać, że to wszystko jest tak naprawdę pod jednym sztandarem. Z mojej strony to wszystko. Sekundkę, bo widziałem tylko, że pojawiło się jakieś pytanie, a więc tylko że pojawiło nam się jakieś pytanie na czacie. Dzień dobry, panie Arturze. Webinar owszem jest nagrywany, będzie dostępne nagranie, na pewno na YouTubie, natomiast pytanie do naszych koleżanek z marketingu, to już później na nie odpowiem, że tak powiem wewnętrznie, czy będziemy rozsyłać je, czy będzie to wymagało jakiegoś dodatkowego zaproszenia, natomiast na pewno webinar jest nagrywany, chyba że nie kliknąłem. Recording in progress, a więc owszem, jest nagrywany i będzie dla Państwa udostępniony. Szanowni Państwo, oddaję głos Mateuszowi. Mateusz teraz zrobi prezentację konsoli, pokaże Państwu to rozwiązanie w praktyce. Ja oczywiście pozostaję, ale już wyciszony, żeby mu za bardzo nie przeszkadzać, chyba że będą do mnie jakieś pytania. I jeżeli na tym etapie są jakieś pytania, to oczywiście na nie z przyjemnością odpowiem.
Okej, dziękuję, Tomku. Mam nadzieję, że mnie w ciągu dalszym słychać.
Słychać Cię, Mateuszu, i koleżanka tutaj, widzę, że napisała, że do wszystkich będzie wysłany link z tym webinarem, więc oczywiście będzie go możliwość obejrzeć.
Dobrze, to tak tutaj. Okay. Gwoli pokazania samych naszych szablonów. Tutaj właśnie widzimy te wszystkie template'y, które oferuje nam Kemp. To są takie paczki gotowe do ściągnięcia. My tylko tak naprawdę wybieramy, który szablon chcemy ściągnąć. Mamy tutaj kilkanaście różnych tak ogólnie producentów pokazanych. No i pod Microsoftem mamy już te szczegółowe jego systemy, czyli ten IIS, o którym wspominałem, wszelakie wersje Exchange'a, Print Server, RDP, SharePoint, Skype, Lync i tak dalej. I tak samo dla wszystkich innych, więc dla VMware'a, jakiś AirWatch, Horizon czy vSphere też jak najbardziej jest dostępny, więc po prostu ściągamy taką paczkę, wybieramy paczkę, klikamy na nią, klikamy link do pobrania, pobiera nam się właśnie coś w formacie .template i to tak naprawdę wgrywamy tutaj na nasz serwer kempowy i tak naprawdę tyle. Możemy od tego momentu z tego korzystać. Jeżeli chodzi o zarządzanie samym systemem, oczywiście konsola jest w pełni webowa, także tutaj nie musimy się jakoś nigdzie logować przez konsolę tekstową i tak dalej. Wszystko mamy dostępne z poziomu przeglądarki internetowej, za pomocą też bezpiecznego protokołu HTTPS-owego, także certyfikat oczywiście jest do podmianki. Ja tutaj mam ten certyfikat sam podpisany przez Kempa, z racji, że to środowisko laboratoryjne i aż bardzo nie zależy mi tutaj na podmianie tych certyfikatów domyślnych. To, o czym wspominał też Tomek na swojej prezentacji, czyli prostość samego systemu. Mamy pogrupowane tak naprawdę tutaj nasze elementy systemu w pewne kategorie. Największą kategorią jest konfiguracja systemu, ponieważ tutaj mamy po prostu wszystkie takie najważniejsze opcje, jak interfejsy, użytkownicy, role tych użytkowników, rzeczy związane z TCP/IP, bramy domyślne, możliwości tutaj też wdrożenia będziemy definiować, czyli jakieś właśnie bramy domyślne samego systemu i tak dalej, i tak dalej. Także system może być też zaimplementowany tutaj w różnych trybach, tak jak każdy w zasadzie ADC, czyli One Arm, Two Arm, DRS, jako po prostu zwykły gdzieś tam proxy offloading, także też tych implementacji i możliwości wdrożenia jest sporo. Wspieramy także GLBS, czyli Global Load Balancing, który opiera się głównie na DNS-ach, natomiast też jak najbardziej właśnie go wspieramy. Jeżeli chcemy geograficznie, geolokalizacyjnie rozłożyć te nasze systemy load balansujące ruch, jak najbardziej jest taka możliwość. I teraz to, o czym wspominałem przed chwilą, czyli właśnie moje tak naprawdę te template'y, które wdrożyłem. Tutaj mam wdrożony template właśnie dla Exchange'a i ten profil dla Exchange'a od razu definiuje mi tutaj kilkanaście rzeczy tak naprawdę na backendzie, które są load balansowane, więc nie musimy definiować samoczynnie jakichś subserwisów i tak dalej dla właśnie OWY, ECP, EWS-a, MAPI i tak dalej, tylko po prostu wszystko już jest w pakiecie. Więc jeżeli zedytujemy sobie taki profil, no to w tym momencie tutaj zobaczymy te na moje subwirtualne serwisy. One są już wszystkie podefiniowane i dla nich są już też przygotowane po prostu reguły load balansujące, gdzie kierować, do jakiego adresu i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko jest po prostu tak naprawdę gotowe. Jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, czy któryś serwis działa i lub jak on jest zdefiniowany, też jak najbardziej mamy możliwość podglądu tego. To dodawanie profili nie jest jakby zamykaniem systemu nagle na jakiekolwiek zmiany, tylko wszystko możemy jeszcze w razie potrzeby zredefiniować. Więc jak najbardziej jest taka możliwość. Mamy tu dodane od razu health checki tego systemu, więc tutaj każdy z tych modułów ma swój health check, czy on działa poprawnie, czy nie. No jeżeli on działa poprawnie, to jest zrobiony bardzo prosty health check na tej stronie internetowej, który mi tutaj sprawdza, robi geta tej strony, no i sprawdza tak naprawdę to, jak ta strona odpowie. Tam powinien być kod 200 domyślnie, no i w tym momencie wiemy, że taka usługa po prostu działa. Też na każdym z tych serwisów mamy możliwość ustawienia wszystkich tych dodatkowych tak naprawdę parametrów, czyli właśnie opcji, można powiedzieć standardowych, czyli metody load balansowania, ich to jest kilka, także hash URL, source IP hash, waga round robin, ważony round robin, tak, czyli na przykład 2 tu, 1 tu i tak dalej, i tak dalej. Także wszystkie te metody są jak najbardziej dostępne do wyboru. Mamy także możliwość utworzenia jakichś QoS-ów, limitowania połączeń. Jeżeli wiemy, że mamy coś porobione na przykład Windows Desktopach chociażby i one mają ten limit połączeń nawiązywanych do 4000, jak najbardziej też możemy ustawić taki limit po prostu połączeń do 4000 po to, żeby te desktopy gdzieś tam nie były przeciążone i nagle nie przestały odpowiadać, no mimo tego, że są wykrywane jako no, zdolne tak naprawdę do pracy. Ustawienia dotyczące SSL-a, więc też rozszywanie ruchu, wybór, którą wersję SSL-a TLS-a będziemy wspierać, podmianę certyfikatów, które ciphery wspieramy i których pozwalamy korzystać. Więc też jeżeli no, gdzieś nie uda się tej negocjacja, no to po prostu system nam jasno i klarownie o tym powie. Też jeżeli jakiś stary system próbowałby się tutaj do nas dostać, no to znowu mamy możliwość właśnie wykluczenia na przykład z tych starszych w ogóle protokołów TLS-a po to, żeby one nie mogły być w ogóle u nas wykorzystywane.
Następnie opcję WAF-a, czyli to, o czym wspominał Tomek. Mam możliwość właśnie zaimplementowania tutaj reguł WAF-owych na naszych serwisach, dzięki czemu też jesteśmy tutaj w pewien sposób chronieni przed różnymi atakami takimi typowo webowymi, jak cross-site scripting, prowadzenie jakiegoś SQL injection, jakichś ataków na formularze i tak dalej, i tak dalej. One są tutaj wszystkie, one są pogrupowane na kategorie, także dopiero jak taką kategorię rozwinę, to widzimy, że mamy tutaj wszystkie te tak naprawdę poszczególne ataki wylistowane i też wspieramy OWASP Top 10, także wszystkie te najpopularniejsze ataki jak najbardziej są wspierane i też wszystkie te reguły są na bieżąco oczywiście aktualizowane. Mamy też możliwość blokady krajów, także też możemy tak odgórnie zablokować sobie ruch. Jeśli stawiamy gdzieś tego WAF-a na, powiedzmy, bardziej przy brzegu sieci, no to możemy po prostu zrobić go jako taki no bloker tak naprawdę niechcianych zapytań, uchronić się na przykład przed DDoS-em i tak dalej. Też mamy możliwość sprawdzania oczywiście pakietów i sprawdzania zgodności tych pakietów z RFC, tak żeby ktoś po prostu nas na przykład jakimiś defragmentowanymi pakietami nie zasypał, no i w ten sposób nie zabił nam naszych serwerów rzeczywistych. I oczywiście wszystkie serwery rzeczywiste, które tutaj dodaję, one oczywiście pomiędzy nimi ten ruch będzie load balansowany. Więc mamy całą listę moich tak naprawdę wirtualnych adresów IP, które mam podefiniowane, czy to jest, powiedzmy, mój adres tego exchange'a taki wirtualny, natomiast fizyczny jest zupełnie inny, jego tutaj na ten moment nie widać. Także on gdzieś jest tutaj po prostu ukryty. Jeżeli chciałbym się dostać do tego mojego exchange'a, no to właśnie przez ten adres, który tutaj jest podany, czyli ten 10.0.83.105 na porcie 443. Mam też podefiniowane inne serwisy, także tutaj mamy od adresów 101, 102, 103, 106, 107 i tak dalej, więc te wszystkie serwisy jak najbardziej mogę definiować kilka, no kilkanaście, kilkadziesiąt serwisów na tak naprawdę jednej maszynie i to wszystko będzie tak naprawdę działało w czasie równoczesnym, tak? Więc ograniczeniem tak naprawdę jest sama przepustowość albo platformy, którą posiadamy, no albo tak naprawdę licencji wirtualnej, bo wtedy ta licencja na maszyny wirtualne tak naprawdę nam ogranicza ilości tych jednoczesnych połączeń, powiedzmy, czy przepustowości samego systemu.
I teraz dla przykładu, jeżeli chciałbym wejść na tego mojego Exchange'a, no to mogę to zrobić właśnie przez ten adres, który mi go tak naprawdę zload balansuje. Czyli wpisuję sobie tutaj adres tego mojego Exchange'a wirtualnego, to oczywiście jest HTTPS, OK, i otwiera mi się tak naprawdę mój panel Exchange'a. Jeżeli podejrzymy sobie tutaj oczywiście certyfikaty, certyfikat jest nieważny, no to zobaczymy, że jest to certyfikat Kempa, zgadza się, no po prostu mamy tutaj rozszywanie ruchu, tak, więc mamy reverse proxy zrobione, które mi ten ruch między mną a Exchange'em rozszywa. Natomiast jeżeli chciałbym się tutaj zalogować, to jak najbardziej będę w stanie to zrobić. Wpisuję moje dane poświadczające. Tutaj coś mi się, widzę, wykrzaczyło na aucie. Być może coś z Exchange'em jest nie tak. Natomiast to jest ten sam Exchange, który będziemy widzieć pod adresem 10 201, jeżeli się nie mylę. To powinien być ten sam Exchange, który no po prostu będzie tutaj, także to jest po prostu ten sam Exchange. Okay. Jeżeli chodzi o samo dodawanie takiego serwisu, no to to jest banalnie proste. A tak jak już też wspominaliśmy, podajemy wirtualny adres, który jest też od razu dynamicznie alokowany, więc tutaj Kemp, jeżeli tylko mamy serwer DHCP włączony lub mamy gdzieś tam switch, który potrafi przekazywać ramki dalej do jakiegoś tam systemu, który robi lease'y, no to w tym momencie taki adres od razu jest rezerwowany dla naszego serwisu. Podajemy port, na którym będzie to działać, i mamy możliwość właśnie wyboru tego template'u, który sobie tutaj zaimplementowaliśmy. Jeżeli chodzi o implementowanie tych template'ów, no to mamy taką specjalną zakładkę Manage Templates. Jeżeli chcielibyśmy dać ten nowy, który właśnie ściągnąłem, no to po prostu musimy go wybrać z pobranych VMware Horizon, Add New Template, tak, Kemp Certified Template, OK. No i dodają mi się tutaj po prostu te elementy dla tego VMware'a. No i w tym momencie, dodając taki serwis, po prostu wybieram w tym momencie tego VMware'a i tak naprawdę on mi już tutaj ustala pewne inne parametry, jak protokół czy port. My tylko podajemy adres, niech to będzie 10.0.83 109, z tego co pamiętam, był wolny. Dodajemy serwis i tak naprawdę tyle. Cała reszta, no to jest po prostu dodanie serwisów naszych, które będą stały na backendzie, więc musimy dodać sobie nasz adres rzeczywisty tego serwera, dodać sobie jakąś tam wagę, czyli gdzie ma być przekierowany, jeżeli mamy to oczywiście wagowo przekazywane, port docelowy, domyślnie to powiedzmy tam był ten 443, jakieś limity dotyczące właśnie połączeń, o których wspomniałem, dodajemy serwis, on został dodany i już tutaj w tym momencie będziemy go widzieć właśnie jako ten nasz serwis rzeczywisty i tak naprawdę na tym się kończy w zasadzie wdrożenie tego systemu. Cała reszta opcji jest oczywiście mocno opcjonalna. Mam możliwość oczywiście jeszcze zaimplementowania 2FA lub SSO, także jeżeli chcielibyśmy, żeby użytkownicy jakoś się tam logowali, żeby to SSO było włączone, to jak najbardziej mamy możliwość właśnie dołożenia takich opcji. To jest też pakiet dodatkowy, natomiast nie jest on jakby w podstawowej licencji, natomiast jest jak najbardziej taka opcja, oprócz 2FA właśnie dołożenia możliwości już tutaj na samym Kempie stworzenia właśnie zasad SSO czy wielorazowego uwierzytelniania. Ok, Tomku, w zasadzie pokazałem tak pokrótce cały system, jak wgrywać te template'y, jak dodawać serwisy. No także jest to banalnie proste, więc możemy to zrobić dosłownie w 2-3 minuty taki serwis dodać, także myślę, że z mojej strony to było na tyle. Opcji takich sieciowych to myślę, nie ma sensu przeklikiwać, także co najważniejsze to pokazałem.
Bardzo serdecznie Ci dziękujemy, Mateuszu. Szanowni Państwo, czy są jakieś pytania do naszego dzisiejszego webinaru? Widzę, że pytań nie ma. Pozwoliłem sobie wyświetlić jeszcze naszą wizytówkę, tak abyście Państwo mieli na nas namiary. Zapraszamy do kontaktu, gdybyście byli Państwo zainteresowani którymś z tych systemów. Zrobimy wtedy dedykowaną sesję. Mateusz wejdzie troszeczkę głębiej w konsolę w zależności od potrzeb, które mielibyście Państwo u siebie, tudzież u Waszych klientów. I oczywiście z przyjemnością poprowadzimy również, czy to POK-a, czy pomożemy przy dobraniu najlepszego rozmiaru rozwiązania dla Państwa potrzeb. Dziękuję serdecznie za uwagę, życzę miłej reszty tygodnia, miłego dnia i do zobaczenia przy okazji kolejnych webinarów. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy, do widzenia.